Śląsk jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych regionów w Polsce i w Europie. W niechlubnych rankingach zanieczyszczenia powietrza śląskie miasta zajmują czołowe miejsca. Zdaniem ekspertów najważniejszą przyczyną powstawania smogu jest niska emisja. Co tak naprawdę oznacza to pojęcie?
Niska emisja to jest emisja, mówiąc potocznie, takie wyrzucanie produktów y, spalin z emiterów. Emiter to nic innego jak y, po prostu komin. No i takie emitery, które tam są wysokości do około czterdziestu metrów, no to to, jest, to są właśnie emitery, które produkują nam tą niską emisję. Skąd pochodzi ta niska emisja? <laughs> No na początku każdego emitera jest właśnie coś, co tą, co tą emisję również nam produkuje i to są na przykład kotły. W Polsce, a szczególnie na Śląsku, y, największy problem z tą niską emisją i jakby z emitowanymi substancjami to są przede wszystkim kotły węglowe, głównie kotły węglowe starego typu, ale też czasem nowocześniejsze kotły, ale opalane słabym paliwem.
Wpływ na jakość powietrza ma więc źródło ciepła w domu każdego z nas. O zaletach czystych i ekologicznych rozwiązań opowiedzieli nam prywatni inwestorzy.
Używamy pompy ciepła. Dzisiaj, kiedy mamy dostępne bardzo fajne i tanie pompy ciepła powietrzne w połączeniu z fotowoltaiką, moim zdaniem idealne połączenie i na etapie projektu, jeżeli zadbamy o to, że nie mamy kominów, że mamy podłogówkę zaprojektowaną, nawet bez jakiejś szczególnej regulacji w domu pasywnym, nie ma potrzeby regulacji, jakichś tam obwodów praktycznie. Oszczędności tutaj są ogromne. U mnie ta decyzja była bardzo prosta ze względu na, na to, że koszty dodatkowe, które mieliśmy ponieść, sprawiły, że bardzo szybko odzyskaliśmy te pieniądze. W zasadzie już w tej chwili dom na siebie zarabia, bo zwrot z inwestycji był policzony na siedem lat. To oczywiście jest bardzo trudno dokładnie oszacować, ale mniej więcej te siedem lat dom na siebie zarabiał, zwracał i w tej chwili praktycznie jest zerokosztowy w utrzymaniu. Mamy wentylację mechaniczną, ona jest konieczna ze względu na odzysk ciepła, na wygodę. No, fakt, że w ogóle będziemy posiadać wentylację, bo z wentylacjami grawitacyjnymi różnie bywa. No i w naszym tutaj rejonie ma ona jeszcze taką zaletę, że no, można sobie kilka nawet poziomów filtrów włożyć i Mam tutaj właśnie takie świeżo wymienione filtry dwa dni temu, no to one są czarne, więc tam jednak dużo tego brudu się zatrzymuje, plus e, mamy o wiele mniej kurzu w domu nawet dzięki takiej wentylacji, bo ona też to, ten kurz unosi, od razu zabiera, gdzieś tam osadza na filtrach. My dwa i pół roku temu zamontowaliśmy fotowoltaikę, najpierw część, tak mniej więcej pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent potrzebnej mocy, a teraz na wiosnę dołożyliśmy, do, przekonawszy się do tego, że to po prostu znakomicie działa i nikt mnie tutaj nie próbował w żaden sposób naciągnąć, e, zamontowaliśmy jakby moc, która wystarcza do pokrycia całkowicie zapotrzebowania.
Jak wygląda ekonomiczny rachunek używania pompy ciepła w połączeniu z fotowoltaiką?
Jeżeli mówimy o kosztach, no niestety fotowoltaika jest droga, no nie oszukujmy się, koszt takiej instalacji na dzień dzisiejszy to jest pewnie w granicach czterdziestu tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę, że mamy, dzisiaj mamy świetne mechanizmy typu dotacje dofinansowania, myśmy skorzystali, przyznaję, jeszcze z dofinansowania z miasta, które było jako chyba jedno z nielicznych na fotowoltaikę te trzy lata temu, dwa lata temu. W tym roku mamy ulgę podatkową z tytułu fotowoltaiki, więc pierwotny czas zwrotu z tej inwestycji był wyliczony na jakieś dziesięć jedenaście lat, natomiast na chwilę obecną już spadł gdzieś do ośmiu, no po tym roku będziemy na jakieś siedmiu. I przy tych kosztach każde pięć groszy wzrostu ceny kilowatogodziny takiej na rynku, no to jest rok e, krótszy zwrotu z inwestycji, pięć groszy. Należy to potraktować tak, jakbyśmy nadpłacili kredyt, bo ktoś powie, że to bardzo dużo, tak, czterdzieści tysięcy złotych, ale jak ktoś ma kredyt hipoteczny, niech pomyśli, co by było, jakby dzisiaj spłacił, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy z tego kredytu, to okaże się, że przez trzydzieści lat nie zapłaci, nie wiem, trzydziestu tysięcy odsetek od tego kredytu. Więc tak to należy potraktować, tak, że dzisiaj jakby spłacamy ten kredyt i nagle się okazuje, że co miesiąc nie musimy wydawać kilkuset złotych na prąd w takim domu.
W miejskiej zabudowie szeregowej ekologicznym i ekonomicznym rozwiązaniem jest ciepło systemowe, czyli ciepłociąg.
Wygoda to jest gaz i, i ciepłociąg. Jeżeli chodzi o, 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 o sieciowe, no to, to niestety to jest tylko wymiennik. Reszta mnie nic nie obchodzi, jest to własność piecu. I także dla mnie jest to o wiele więcej korzystne, że nie muszę niczego zmieniać i nie ma innych dodatkowych kosztów. Z tego, co ja zjeździłem po świecie, to nie znam miasta takiego, gdzie jest gęsta zabudowa, żeby było jakieś inne ogrzewanie, jak nie ciepłociągu. Wtedy płaciliśmy za metr tego podłączenia ciepłociągu za każdy metr chyba około pięćdziesiąt złotych. To w tej chwili to różnie bywa w zależności na jakim terenie, że to jest w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych za metr bieżący tego przyłącza. Więc analizuję, że każdy, który by miał nawet trzydzieści metrów, to jest to, nie jest to droższe od, od podłączenia gazowego.
Mam dwieście trzydzieści metrów powierzchni grzewczej, bo jest część powarsztatowa i w dalszym ciągu jest ogrzewana z trochę niższą temperaturą, ale jest ogrzewana. Więc y, mieścimy się w granicach pięciu tysięcy rocznie. Na dodatek z ciepłociągu y, sieciowego jest stuprocentowe bezpieczeństwo. Nic nie grozi. I ani, ani my w moim, naszym życiu, ani dzieci nie będą niczego zmieniały, bo tam nie ma co wymieniać. E, bardziej namawiam tych wszystkich, którzy mają dostęp do, do, do ciepłociągu, żeby jednak to przyjmowali, bo to się naprawdę opłaca.
Na chwilę obecną wciąż popularniejszą alternatywą jest gaz. A dzięki dotacjom na termomodernizację budynków koszty ogrzewania gazowego nie muszą być wysokie.
Zmodernizowaliśmy, czyli ociepliliśmy budynek cały. No i zmodernizowaliśmy całą kotłownię, bo wcześniej mieliśmy piec gazowy z zasobnikiem, ale tylko wykorzystywaliśmy go do grzania wody. I sam, samo ogrzewanie wody to był koszt rzędu około dziewięćset złotych, więc też to, patrząc na to na przykład w tej chwili, jakie mamy rachunki za gaz, to wcale nie było tak mało. Więc dociepliliśmy budynek, zmodernizowaliśmy kotłownię. Chcieliśmy jeszcze okna wymienić, bo mamy drewniane, ale ze względu na wysoki koszt, bo to był rzędu koszt około trzydziestu tysięcy złotych, zrezygnowaliśmy z tego z prostej przyczyny, bo stwierdziliśmy, że to się tak szybko nie zwróci. Ja mówię, ile zaoszczędzimy na tym gazie, nie? Więc, więc dlatego postąpiliśmy tak, że tylko ociepliliśmy i zmodernizowaliśmy kotłownię. Ja mówię, czasami było tak po prostu, że mąż gdzieś wyjeżdżał i ja miałam problem, żeby palić w tym piecu. To też się od tego zaczęło. Jak wyjechał gdzieś, pamiętam, na tydzień, to przychodził tutaj z rana taki palacz zatrudniony i nam rozpalał w tym piecu. Nie było to komfortowe zbytnio. Następnie mamy małe dzieci, więc też ze względu na dzieci chcieliśmy coś lepiej zadziałać, nie? I przejść właśnie na gaz. Tym bardziej, że mamy podłączenie gazu i zawsze było. Węgiel też nie należał do najtańszych. Mówię, bo były takie momenty, że ponad siedemset złotych za tonę kosztował, nie? Więc, więc też stwierdziliśmy, że tą dobrą alternatywą będzie ten gaz. Oprócz węgla właśnie trzeba jeszcze było zakupić i drewno do tego, do rozpalenia, więc to nie było samo, sam węgiel. Dużo brudu z tego było. A, a tak szczerze mówiąc, teraz jak schodzę do piwnicy, bo mam pralnię w piwnicy, to mogę sobie swobodnie w klapkach iść i, i jest czyściutko. Sezon grzewczy dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście i patrząc od Od grzania już żeśmy tak włączyliśmy ogrzewanie we wrześniu, a zakończyliśmy grzać w kwietniu, no to za ten okres wyszło około trzy tysiące dwieście złotych. I z ciepłą wodą. Ja mówię, tak jak wcześniej nam wychodziło około dziewięćset złotych na rok w zasadzie, no to, to około pięćdziesiąt złotych można liczyć na, na miesiąc, nie? Więc jak sobie odejmę jeszcze ten koszt z tego, no to wyjdzie dwa tysiące siedemset złotych ogrzewanie, więc uważam, że to jest naprawdę fajnie. Wcześniej cztery pięć ton, nie? To w zależności wtedy jak się ceny wahały. No i do tego jeszcze te drewno na rozpałkę, tak jak mówiłam, nie? Więc to wtedy, ja nie wiem, licząc około siedemset złotych za tonę, no to jak pięć ton, no to już jest trzy i pół tysiąca złotych, plus jeszcze na rozpałkę, więc prawie cztery tysiące złotych sam opał, nie? I jeszcze za ciepłą wodę musiałam dodatkowo płacić.
Obecnie coraz większą popularność zyskuje ogrzewanie elektryczne.
Nasz dom jest w stu procentach ogrzewany energią elektryczną, tylko i wyłącznie, żadnego innego źródła ciepła nie ma, nie ma, nie ma gazu, no nie, nie wspomnę już o jakimś tam węglu. Jesteśmy przeciwni te, tego typu ogrzewaniu, więc dom został wybudowany w dwa tysiące pierwszym bodajże roku, został oddany. Już wtedy myśleliśmy o tym, że żeby, żeby właśnie ogrzewać dom energią elektryczną, która, która jest no, no, wbrew pozorom czystą energią, no, mając na uwadze ten, tą fatalną jakość powietrza, którą mamy nie tylko w Rybniku, ale w całej Polsce, więc już wtedy zdecydowaliśmy się, że, że będziemy dom ogrzewać ekologicznie, więc dom został wybudowany w technologii termomur. To jest taka technologia, która, która z zewnątrz składa się z takich, takich jakby kostek, z takich kostek styropianowych, jak klocki Lego się go składa i zalewa się betonem. No ma to swoje takie zalety, że, że od wewnątrz i od zewnątrz jest warstwa po pięć centymetrów styropianu, czyli dom jest dobrze zaizolowany, jest, jest ciepły, okna, stolarka okienna również jest z dobrym współczynnikiem e, przenikalności ciepła. Cały parter to jest ogrzewanie podłogowe. Pierwsze piętro to są, to są w tej chwili od, od bodajże dwóch, trzech lat to są inwerterowe klimatyzatory, które, które doskonale sprawują się jako, jako ogrzewanie, ponieważ tam stosunek mocy grzewczej do mocy pobranej z sieci to jest jeden do trzech, jeden do trzy i pół, więc, więc przy pobranej jednej kilowatogodzinie, przy pobranym jednym kilowacie mocy z, z sieci urządzenie oddaje trzy do trzech i pół kilowata ciepła, więc no, jest to, jest to rewelacyjne urządzenie, bardzo szybko nagrzewa pomieszczenie. Sam koszt ogrzewania, dokładnie tego nie jestem w stanie sprecyzować, ponieważ cały dom jest zasilany energią elektryczną, więc, więc łączne zużycie energii elektrycznej no to jest ogrzewanie, ogrzewa, ogrzewanie domu, ogrzewanie wody, gotowanie, oświetlenie i tak dalej. No ale około, około pięciu, pięciu tysięcy złotych, między cztery i pół a pięć tysięcy złotych szacuję, że kosztuje ogrzewanie tego domu energią elektryczną. Każdy z nas dzisiaj nosi, tak dla porównania powiem, w kieszeni urządzenie, które, które ma tam wymiary pięć do piętnastu centymetrów, smartfon. <laughs> Jest to, używa-, jest to urządzenie, które kosztuje około Kilku tysięcy, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące złotych. Nikt się nie zastanawia. Jest to urządzenie, które umożliwia kontakt, umożliwia korzystanie z internetu, umożliwia zrobienie zakupów bez wychodzenia z domu, zrobienie przelewu i tak dalej, e, e, nawigowania. Każdy z nas prawie ma takie urządzenie, prawda? Każdy z nas często wsiada do drogiego samochodu, w którym, w którym ma masażer pleców, podgrzewane siedzenie, podjeżdża pod swój dom, pilotem sobie otwiera bramę, jedną i drugą, następnie przychodzi do domu, zostawia te kluczyki, wyciąga ten, ten swój smartfon, idzie do piwnicy, bierze łopaty i wrzuca kilka, kilka łopat węgla do, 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 do swojego pieca i tak ogrzewa swój dom. Czy to jest normalne? To jest, to jest jakieś średniowiecze, prawda? To tutaj mamy starcie z jakimiś, z dwoma, z dwoma kierunkami, które się po prostu gryzą, prawda? To, to, to jest nie tędy droga w dzisiejszych czasach.
A jak to jest z piecami węglowymi? Czy można ekologicznie spalać węgiel?
Możliwości oczywiście ogrzewania naszego domu jest wiele. Faktycznie y, dobrej jakości y, kocioł y, węglowy, czyli kocioł tej piątej klasy, no to y, jeżeli mówimy na przykład o kotle o mocy dwadzieścia kilowatów, no to żeby to była bardzo dobra jakość, żeby to był kocioł faktycznie piątej klasy, y, który zbadany został w akredytowanym laboratorium, bo często producenci chwalą się piątą klasą, a w rzeczywistości y, jest to jakieś tam małe laboratorium, które akredytacji nie ma. Jeżeli to ma być taki kocioł, to musimy myśleć o wydatku na poziomie kilkunastu tysięcy złotych. Nie są to małe pieniądze. Porównywalnie możemy kupić na przykład bardzo dobrej jakości kondensacyjny kocioł gazowy. No pompa ciepła to już wydatek nie kilkunastu albo kilkudziesięciu tysięcy złotych. W kilkunastu jeszcze możemy zmieścić się z kotłem peletowym. No wymiana to są pewne koszty, natomiast jeżeli ktoś mnie o to pyta, to ja zawsze sugeruję, żeby jednak poszukać jakichś źródeł finansowania, bo w wielu gminach, w wielu miastach są programy finansujące nawet do siedemdziesięciu procent inwestycji lub więcej. Są zwykle takie programy, które na przykład im bardziej ekologiczne źródło ciepła, tym większa jest kwota dofinansowania. Jak najbardziej, jeżeli takie pieniądze w gminie są, to należy z nich korzystać.
Od ponad roku w całej Polsce funkcjonuje program Czyste Powietrze, realizowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. O dotacje mogą ubiegać się osoby chcące wykonać termomodernizację budynku lub wymienić źródło ciepła.
Program Czyste Powietrze to największy jak do tej pory i taki kompleksowy program walki ze smogiem. To program dofinansowania wymiany starych, nieefektywnych źródeł ciepła, ale oprócz tego dofinansowania także pozostałych elementów, które wpływają na koszty ogrzewania naszych, na, naszych domów. To kwestia termomodernizacji, to kwestia docieplenia Stropów, to kwestia wymiany okien, drzwi, czyli wszystkich tych elementów, które potrzebne są do tego, żeby te nasze domy były, były ciepłe. To program Czyste Powietrze skierowany jest do osób indywidualnych, do właścicieli bądź współwłaścicieli domów jednorodzinnych.